Na stronie konfiguracji eksperymentu AB najpierw wprowadzasz nazwę eksperymentu. Możesz wpisać nazwę, która jednoznacznie identyfikuje to, co będziesz tutaj testować, albo na przykład jednym z dobrych pomysłów jest wpisanie adresu, gdzie ta strona mniej więcej jest. Ja tutaj wpiszę nazwę, którą będę pamiętał, bo to jest oferta klubu. Można jeszcze wpisać to, co jest testowane, tak? Czyli na przykład długość oferty, czyli to oferta można wyrzucić. Następnie podajesz odmiany stron, to znaczy jedna strona uważana jest za oryginalną, czyli ta strona główna początkowa. Czyli biorę tutaj, podaję adres URL oferty pierwszej, tej oryginalnej oferty. To oznacza, że te strony powinny być już w internecie umieszczone, które będziesz testować. Czyli nawet jeżeli potem trzeba będzie dodać jeszcze kod, bo taka będzie tutaj sytuacja, że trzeba będzie specjalny kod dopisać, to będziesz musiał to później dopisać i wgrać te strony ponownie lub edytować bezpośrednio na serwerze. Ale muszą te strony już być, bo Google będzie sprawdzał, czy te strony są na serwerze pod tym dokładnie adresem. W tym przypadku mam te oferty umieszczone w folderze zapisy, katalogu zapisy na domenie blog ekspercki, więc tu sobie skopiuję. I jeszcze najlepiej podejrzeć właśnie wklej i tu jeszcze było ukośnik oferta, oferta 1. Właściwie to ma być tak, że ma być oferta, ja tam zaraz zmienię nazwę, bo to jest oryginalna oferta. Ok, i teraz powinno być HTM, tak. I jest oferta tutaj i mamy podobnie jeszcze, skopiuję teraz i tu będzie oferta druga, oferta 2. Czyli jedna strona jest oferta i wklejasz tutaj adres oferty i druga strona, druga wersja oferty i też adres.